No i to przechodzimy teraz do normalnej fazy meczu. Protect. Aha. PatouZ chyba nawet nie zna zasad, widzę. On nawet chyba nie wie, o co chodzi z protektami. <laughs> On nie wie, o co chodzi. Niech ktoś mu wytłumaczy. <laughs>
Tidek, czemu słyszę twoją schizofrenię?
Nie wiem. To jest zaraźliwe, pamiętaj.
No rzeczywiście, to trochę ryzykuję tu z tobą siedząc, ale...
Panie, już cała ekipa komentatorska jest na, na to zarażona. Już nie ma z tego wyjścia.
Protect na Nelwie, no w sumie nie dziwię się PatouZowi.
Uh, people are, are asking for these symbols on the maps. Uh, first three, that red fire is uh, H R bracket, so you have to play these maps with hard rock mod. And uh, those, uh, those three week uh, uh, kurwa, jak jest wykrzyknik.
Danger symbol.
<laughs> Yeah. Those three Crossel, Yes, Village Garden and Internet Beach are uh, maps a lot harder than uh, rest of the map, rest of the pool. <laughs> That at least two levels harder. Very good English, yes, yes, yeah, yeah.
Ja, gut, schneller.
<laughs> E, jaki mamy protecting? Protecty Szevu protektuje Sunflowera, PatouZ Nelfa, czyli oboje sobie protektują accuracy.
PatouZ zbanował Cyber Angel.
Tak jest. Chociaż powiem szczerze, no cokolwiek PatouZ nie, nie zbanował, to byłoby dziwne, ponieważ no on tutaj raczej jest on dobrym allrounderowcem i nie wiem, na czym tutaj może gorzej pójść.
Może rola zrobił w ukryciu na to, co zbanować.
Bo po prostu uznał, że może ta mapa po prostu idzie mu najgorzej ze wszystkich i po prostu eliminuje mapę, która po prostu mu najgorzej idzie.
Dve z rolą sześćdziesiąt pięć punktów, więc chyba pikuje pierwszy. A Dve mówi, że oddaje pika.
Jezu. Wszyscy piki oddają.
No, uprzejmi są.
Jezu, jeszcze Dragon przeciwko nam. On jest za bagietą, nie.
Oj, Darki, Darki.
Nawet liczę, Dragon, że jak spotkasz Patusa w drabince jak, naj, jak najszybciej, żeby cię tak wyruchał, że tak cię będzie bolało to dupsko. Boże świe...
Nie, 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 inaczej, inaczej, żeby mu się dwusetka trafiła.
Nie no, przepraszam, przepraszam, nie chciałem tego. Jak to się mówi... PatouZ nie wyruchał tak, jak cię, tak jakby... Nie, przepraszam. Kitek tak cię nie wyrucha, jak wyrucha was PatouZ, kurwa.
Aktualizacja pasty.
Dokładnie. <laughs>
Ale wracając do meczu, PatouZ oczywiście piknął Nelwa. No raczej dużo nie trzeba będzie mówić na ten temat.
Piknął swojego protekta, tak? Tak.
Piknął swojego protekta od razu. Pytanie tylko, jak dobre ratio tu będzie.
Mm. Tutaj chyba najlepszy wynik ma Shuncu, z tego co pamiętam. Jest to F C S S chyba sto siedemnaście trzysetek, jakoś tak.
No to PatouZ ma co przebijać.
On jest tutaj bez problemu jest w stanie zrobić poniżej stu trzysetek. Ogólnie bez Shuncola to jest jakieś chyba osiemdziesiąt trzysetek, z tego co widziałem. Taki, taki na lokalu. Ale Szevu, ładny start, powiem.
No, Szevu bardzo dobrze sobie radzi.
dziewięćdziesiąt dziewięć osiem trzyma, no wiadomo, dopiero to jest początek streamów, ale PatouZ trzyma podobne, e, ten klient, PatouZ trzyma podobne accuracy do Shuncola aktualnie.
No punktacja cały czas skacze, więc Szevu póki co jest na równi. Jeszcze.
Oczywiście przypomnijmy, że przy tych pierwszych notkach, te pierwsze czterysta combo to jednak mogą być procentowo większe różnice, ponieważ tak działa tutaj ten procent, że, <laughs> że pół procenta różnicy to może być maksymalnie tysiąc punktów różnicy. Ale potem z biegiem czasu te różnice już są bardziej zauważane w punktach.
Szevu zaczyna odrobinę się sypać pod względem ratio. I chyba... Wydawało mi się, to była dwusetka, ale nie.
Była jedna, widziałem tam na tam, była jedna muzyka, tak jest.
A była jedna jednak.
No, PatouZ traci ratio, póki co idzie mu gorzej od Shuncola, więc yy, Polacy górą!
Polacy górą.
Uuu, PatouZ... Dobra, myślałem, że traci ratio na tych rolach, ale jednak robi je ładnie.
No i mimo wszystko dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem.
No, Szunson miał dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba osiemdziesiąt osiem, albo jakoś tak, więc close bardzo do wyniku Szuncona póki co jest. Szun, y,
No jesteśmy podczas breaka oczywiście.
no, tysiąc sto punktów przewagi na takiej mapie to jest jednak dość dużo. Tylko mi, nawet nie wiem, czy Miss by uratował tutaj szefa takiej sytuacji. Oj, oj, oj. PatouZ regeneruje swoje accuracy.
No i jednak jego timing window jest bardzo, bardzo...
No, teraz bardzo się skupił. Poniżej stu nie będzie, ale będzie jakieś sto dziesięć, sto dwadzieścia. Oj, oj, oj.
Ma odrobinę szans na dziewięćdziesiąt.
Oj, osiemdziesiąt dziewięć ma już.
Ma mało
O. Ile? To, czy ja słyszałem, moja, moja schizofrenia mówi sto dwadzieścia trzy? Już myślałem.
sto jedenaście trzysetek.
Jest. Przebił, przebił, nie, nie.
Przybite dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy punktów. No, całkiem solidny wynik.
Przebił, przebił o sześć trzysetek yy, Szuncola.
Nawet PatouZ jest zaskoczony tym skorem.
Będzie teraz króciutka przerwa, ponieważ nasz streamer będzie robił mojego restarta, żeby jakoś mu zmienić. Jazda, teraz będzie pik Szevu, ciekawe czy pójdzie swojego protekta. Znaczy pik, a pikowie widzę, pikuje T F, czyli, czyli Sunflower, tak jest.
Szewu pikuje Sunflowera. To jest bardzo ryzykowne, chociaż tak naprawdę może wybierać cokolwiek z T F.
No to jest w sumie, no, to jest mapa, która jest najbardziej przybliżona do Place Your Bets. I patrząc logicznie na to, to PatouZ miał najgorszy performance na właśnie Place Your Bets, mimo że to jest trzecie miejsce, to było jego najgorsze miejsce w tych kwalifikacjach. A Szevu miał najlepsze performance właśnie na Place Your Bets, więc jakoś stara się przybliżyć do PatouZa tym skillsetem.
No jednak nawet jeżeli nie o punkt, to żeby po prostu mieć jak, walczyć o jak najmniejszą różnicę punktową.
Żeby był, że... Tak jest. To teoretycznie ma największe szanse, żeby ta różnica była jak najmniejsza. A może uda mu się wygrać.
Widzimy na Generalu, na serwerze, że według ScriptChana to Szevu wygrał o czternaście tysięcy punktów.
<laughs> Tak. Kochamy Skipchana.
Znaczy ScriptChan pokazał, że PatouZ wygrał o te punkty, tylko że pokazuje wynik, że jest Szevu jeden, a PatouZ zero.
No, według ScriptChana Szevu zdobył w takim razie milion jedenaście tysięcy punktów.
Okej. Okay. Widzę, że Szevu startował z dwusetką na pierwszym Grace'ie. Niedobrze. Ale to jest tylko jedna dwusetka. Tutaj może się dużo zmienić. I... a nie. PatouZ trzyma bardzo ładne accuracy. Bardzo wysokie. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem to jest w tym mapie...
No to jest bardzo solidna accuracy.
Oj!
Ale zmisował!
Oj, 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 to był chyba jakiś mocny, mocny jakiś, jak się to mówi, misread. Bo on to kliknął, tylko nie wiem, czy to jakby po prostu pomylił klawisze. On to chciał kliknąć, ja to wiedziałem, był, był tam tapy, tylko po prostu jakby to źle przeczytał tego Grace'a.
Czyżby kolejny raz najlepszy zawodnik się musiał pomylić?
Mm, dziwne, dziwne. No raczej, raczej by mapę specjalnie nie przegrywał, ponieważ najlepiej dla niego by, byłoby wygrać wszystkie mecze cztery do zera, bo wtedy ma najlepszy bilans i będzie miał najwyższego seeda w drabinkach. A tak to tracąc punkty, utrudnia sobie drabinkę na pewno, ponieważ będzie trafiał najlepszych przeciwników.
Jednak Szevu powinien się nadal postarać, bo wciąż ma jakieś szanse przegrać.
Więc no musiałby naprawdę się wyro-, musiałby naprawdę dużo accuracy stracić. Miss na tej mapie zabiera dużo punktów. Tak więc no, Szevu musiałby się totalnie <laughs> posypać. Przewaga to jest siedem tysięcy punktów, osiem znaczy, więc... Oj, dwusetka u Szevu niedobrze.
No różnica jest coraz mniejsza.
cztery tysiące punktów, ale chyba czasu nie starczy, no chyba że jakąś setkę walnie Szevu, ale... Oj, oj, groźnie, groźnie. dwa tysiące! Ostatnie notki. Ma to!
No i mamy to dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy, prawie dwa i pół tysiąca różnicy.
<laughs>
dwa tysiące pięćset dwanaście punktów.
Jezus Maria. E, e, czemu Szuncol wpisał dwa zero dla...
A tak, teraz trzeba będzie polegać na innych skorach.
A,
Szuncel podobno źle rola wybrał.
aha. jeden jeden jest, tak jest.
No i jeden jeden, więc Szevu nie przegra tego mecza do zera.
Mamy. No bardzo duży błąd strony PatouZa, naprawdę. To był...
Historia lubi się powtarzać.
To był naprawdę, no, miss...
Który raczej nie powinien się zdarzyć. No. Ale to był czysty błąd, to nie było żadna wina, to nie była żadna wina techniczna ogólnie. To był czysty błąd gracza.
I tyle właśnie zapłacił za ten spacer.
Mała... Dokładnie. <laughs> Szczególnie, że właśnie tak mówię, to są mapy na H R, które są naprawdę proste do F C i miss w takiej mapie to jest praktycznie śmierć. Nawet nieważne, jak dobre accuracy masz, no. Zrobił siedemdziesiąt około trzysetek. To jest bardzo mało na tej mapie, <laughs> no ale miss.
No ale niestety miss.
Bardzo boli na takich mapach, szczególnie jak jest mało notek.
No i lecimy Oasis.
O.
Raczej bez zaskoczenia. Przynajmniej będzie co słuchać.
Mhm. Oasis, że Oasis, PatouZ pikuje Oasis. Napisał dawaj side read.
Podobno side read.
Nie rozumiem, czy on to mówi do Szevu, czy, czy dawaj side read, czy on mówi o sobie. Nie wiem, czy mówi o sobie, że
PatouZ będzie grać sight read. To będzie bardzo ciekawe.
mi się wydaje, że bejtuje. Zobaczymy na pierwszej S V C, bo tak, ta, ta pierwsza S V, takie to taki mocny bump reverse, to on zmyla każdego gracza praktycznie.
Zobaczymy na pierwszej S V C.
Jeśli trafi go idealnie, to zna mapę. <laughs>
No póki co zaczyna stabilnie, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem.
No tak, początek jest prosty, nic się nie dzieje zbytnio. Już na pewno tutaj będzie miał bardzo dobre ratio, ponieważ ta mapa jest łatwa do ratio. Zobaczymy. <laughs> No, PatouZ złapał, złapał bardzo ładnie, a Szevu na tym misnął, więc Szevu chyba też tego nie zna.
Chyba bejcik.
Albo tego nie ćwiczył. No to też ładnie złapał. O, ale Szevu misuje strasznie.
No widać, że jednak sight read wygrywa.
No, kłóciłby się z tym sight readem, no ale zobaczymy. Widziałem tam jedną dwusetkę u PatouZa, kolejną.
No odrobinę się sypie. Jak oczywiście na swoje accuracy.
Znaczy no, ten part akurat jest bardzo tricky, <laughs> więc nawet tego nie zmyliło. On to zna. <laughs> Mi się wydaje, że chodziło o to, że patrzę, to Szevu zajtyduje, chociaż jestem pewien.
Znaczy, nie chcę teoretyzować, ale jeżeli widział tą mapę na showcase'ie, no to to jest jednak już odrobina znajomości.
Znaczy, nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że na czacie chodziło o to, że to Szevu tam mapę sight-readuje i to PatouZ mówi do Szevu.
Chyba jednak tak. Przecież um, um, ominął nas ten fragment na czacie.
Bo Szevu tej mapy chyba nie grał z Moska. Szevu tej mapy nie grał z Moskasem, bo tam. Więc...
Ale bardzo...
O, dwusetka na tym wejściu w Slow Jama.
O, dwusetka. No już chciałem mówić, że bardzo solidnie.
I kolejna na Elenach. Oj, co on zrobił?
I setka!
On składował tam, nie wiem dlaczego. Już chciałem powiedzieć, że ma bardzo ładne accuracy. No już teraz. Chociaż i tak trzyma no dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem na samym ratio praktycznie sobie to wyrobił.
No i zaczynamy tą lepszą część.
Tak, banger moment. Let's go. O, widzę, że
Kolejna dwusetka ze strony PatouZa.
może no takie pojedyncze nic nie ponieważ jest aż procent różnicy.
I zaczynamy S V.
Mhm. PatouZ robi perfekcyjnie, bym <laughs> powiedział, same maksy praktycznie lecą.
No, PatouZ tutaj bezproblemowo.
Chociaż już powoli.
Szevu niestety zmisował.
Niestety dziewięć dziewięć przecinek siedem nie będzie raczej u PatouZa. A to głównie przez te setki, co miał na początku gdzieś tam na tym slow jamie. Szevu dalej misuje niestety.
No, Szevu się sypie niestety na tym fragmencie. No i PatouZ kończy mając dziewięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy punktów.
PatouZ pisze na czacie bardzo fajna mapa, to ja sobie grałem pierwszy raz.
dziewięć dwusetek, jedna setka.
No ratio, tak jak mówiłem, będzie miał bardzo, bardzo dobre i na, głównie dzięki ratio sobie taki mocny wynik zrobił.
No jednak znacznie, znacznie lepsze ratio. Już dwieście sześćdziesiąt jeden trzysetek. No gdyby nie te dwusetki i setka, to to byłby bardzo, bardzo solidny wynik.
Teraz pikuję Szevu i tak patrzę na mapy, to chyba jedyne co mu zostało to chyba z tych prostszych map, bo raczej nie ma co pikować jakichś Elenów, czy szczególnie hard bracket, no na pewno to był Sasai, czy samobójstwo. Chyba że S V. Chyba że S V. To to jest otwarte. Ewentualnie jeszcze ma do wyboru Yubikiri Genmon, no ale to jest, to, to może być potencjalnie jego ostatni pik w tym meczu, jeśli prze, jeśli przegra tą mapę, to, ponieważ potem będzie pik PatouZa.
I pikuje Yubikiri.
Mhm. No, na, na tej mapie zdecydowanie jest o wiele trudniej misnąć niż na Sunflowerze, bo to jednak jest najbardziej basic mapa, jaka istnieje w tym poolu.
Tutaj jedyna szansa na miejsce to jest chyba jakiś, nie wiem, klawiatura się odłącza, albo nie wiem, jakaś keycap wyleci, nie wiem, klawisza nie zarejestruje, tylko wtedy można na tym misnąć. <laughs>
No on może niestety tylko i wyłącznie na misa liczyć, ale czy drugi raz się to zdarzy, tego nie wiemy.
PatouZ się pyta, co jest ten korczak. Tak, to jest korczak. <laughs> Czy PatouZ w ogóle zna pula?
Przyszedł po prostu to dla niego zwykły weekend.
O! PatouZ wystartował dwusetką jedną. No tak, pula właśnie, jak już mówił wczoraj Sitek, już prawie jest siedem, a nie, już jest prawie dziewięć. Tak, już jest prawie dziewięćset złotych pula. Tak więc okazuje się póki co, że jest duże prawdopodobieństwo, że wszyscy płacą bagietą. <laughs> No ale tak, z tą jedną dwusetką Szevu chyba...
Mimo wszystko bardzo szybko odzyskuje accuracy.
Szevu chyba bez dwusetek, o samym ratio przegrywa mi się wydaje, no ale... Chociaż może miał tam jedną dwusetkę Szevu. Oj! Oj, tam poszły dwie dwusetki aż!
A to z dwusetka.
Na całym kordzie, tam były dwie dwusetki, to był kord.
To jest ciekawe, Szevu póki co na prowadzeniu.
Aha. Widać chyba, że PatouZ się w ogóle tego pola nie przygotował i... I O D dziesięć na H R jednak trochę, no, boli bardzo i jak mapy się w ogóle nie zna, to jednak można sporo dwusetek walnąć. No, PatouZ cały czas no, odzyskuje przewagę, ponieważ ma lepsze ratio. Na pewno ma mniej dwusetek od PatouZa, ale na ratio przegrywa. To jest tylko pięć setek różnicy, to nie jest dużo.
No szala nadal się przechyla w obie strony.
Mhm. Jeśli PatouZ się nie skupi, będzie robił te, te, te dwusetki takie randomowe, to Szevu może... Oj nie! Dwusetka u Szevu była, widziałem jedną.
Na dwusetkę od PatouZa e, oczekiwałbym na przykład przy split trillu tym lekkim.
O, to jest też możliwe. Jeśli można tym pomylić. Może go, może go zaskoczyć, jak mapy nie zna. Ewentualnie też może go sama końcówka zaskoczyć, ponieważ tam jest, tam się B P M zwalnia i notki mają większe odstępy.
No mógłby skończyć z jedną dwusetką.
I tam, tak. Hmm. Tam się faktycznie można pomylić na accuracy, jeśli, ta, jeśli, tylko, jeśli tej końcówki nie zna, tego spowolnienia. A tu już jest dwie dziesiąte różnicy, ciężko by to było jedną dwusetką <laughs> zredukować.
No mimo wszystko PatouZ bardzo szybko odzyskał swoje accuracy, już dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt cztery.
No. Musi mieć bardzo dobre ratio, ponieważ on ma chyba z trzy dwusetki, a ma prawie dziewięć dziewięć przecinek siedem. To musi być około sto trzy setek, jak nie więcej.
Zobaczymy teraz tą końcówkę, czy, czy się pomylę na tym zwolnieniu. I teraz? O, widziałem!
I była dwusetka.
Dwusetka! Tak, to spowolnienie go zmyliło, bo, bo myślał, że jest B P M. Ale no właśnie, no tak i tak była...
dziewięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy po raz kolejny.
Tak, to nic nie zmieniło. Bardzo dobre ratio, sto czterdzieści siedem do trzysta setek. I...
Ale te cztery dwusetki jednak bolały bardzo.
Mm. No dobry pik ze strony Szevu, nie powiem. No, mnie zredukował jakoś tą przewagę. <laughs> No ale te dwusetki... On miał nawet lepsze dwusetki, no ale w sumie nawet jakby to Szevu S S-nął, to i tak by to nie starczyło niestety. Za duża różnica w ratio. PatouZ pisze, że ma jakieś problemy techniczne i potrzebuje restartu.
Mamy jeszcze czas. Nie jest i tak przy matchpoincie.
Tak jest. Jeśli tak już gratulujemy dla szefa, tego ten jest punkt honorowy i pomyślałbym, że każdy PatouZ będzie miał bez problemu dwanaście zero. A tu się okazuje, że no, przegrał pika i legitnie go przegrał ze swojego, ze swojego błędu.
No, zaczynam się zastanawiać nad tym, czy może zagrał, może zagrał ten pool raz.
Moskas? No, patrząc na, że na map nie zna, to trochę mi się to nie podoba, szczególnie, że PatouZ miał no, aż tydzień więcej czasu, miał dwa tygodnie na chociażby zagrania pola chociaż raz, ponieważ tydzień temu nie miał żadnego meczu, a i tak nie chciało mu się.
<laughs> Wolał spacerować.
<laughs> Dokładnie. Jedynie może tylko zna pula ze streama, bo czasami widziałem, że oglądał streamy z meczów tydzień, tydzień temu i też dzisiaj na przykład oglądał streamy. Więc może ćwiczył pula, patrząc na pula. <laughs>
PatouZ mówi, że ma problemy z komputerem od kilku tygodni. To naprawdę zaczyna się składać tak, jakby historia miała zatoczyć koło z zeszłego roku.
Znaczy no, nie powiem, że mnie to trochę cieszy, bo jednak może szansa, że PatouZ tego turnieju przez to nie wygra.
No to to prawda.
Nie szanujemy bagiet, nie szanujemy y, obcokrajowców w polskich turniejach. Dobra, lepiej nic nie mówię, bo zaraz tutaj to nie przyjdzie ośrodek zachowań rasistowskich, rasistowskich i ksenofobicznych.
O tak, zgarną cię.
<laughs>
Znaczy nie, nie zgarną cię, oni po prostu napiszą o tobie post na Facebooku.
Tak jest. Aha, PatouZ ma dwa M S po godzinie gry opóźnienia. Czyli dwa M S jest nawet niewyczuwalne. Ale teraz widzę, pikował, pikuje Internet Beach i Dragon.
Właśnie moja schizofrenia mówi, że w standardzie niby się dwa M S wyczuwa. Ja grałem w banie kiedyś na starym lapku na osiem M S i każdego orałem. Jeśli ktoś serio wyczuwa różnicę między zero i pół M S a dwa M S, szczególnie w standardzie, gdzie timing windowy są w chuj szersze. Przepraszam, Boże Święty, przepraszam.
Jak macie problemy z M S-ami, to zapraszam na Catch the Beata.
Oj, oj, oj. Ale wracając do gry, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt osiem.
No póki co bardzo solidnie.
No, Dragon jest póki co zagrożony, jeśli chodzi o...
Zapowiada się na, na wysoki wynik.
O, Dragon się boi o swój wynik.
No w sumie to jest jedyna osoba, która może się o cokolwiek martwić, jeżeli chodzi o PatouZa.
Szevu cały czas pisuje niestety. A to już mapa jest, która trochę wykracza poza jego... poza jego comfort zone.
No, no ta mapa jest jednak całkiem tricky dla kogoś, kto tak no nie jest z Elenami na ty. I to dokładnie widać po tych misach.
Było dwieście u PatouZa. <laughs> No, aktualnie z tego co mówił Dragon ma dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące S S około. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem to jest jakieś dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy i pół tysiąca. <laughs> Więc... A nie, Dragon ma dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć trzy przecinek osiem.
No, PatouZ musiałby coś jeszcze dropnąć.
Tak, potrzebuje jakieś dwie, trzy setnych więcej mi się wydaje, jakby chciał to przebić. Może dwie setne więcej, no. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem to jest jakieś, mi się wydaje, dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy i pół tysiąca. O, jeszcze dziewięć, zobaczymy. No, ten paku, tak jak mówiłem.
dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem.
Mhm.
O jakieś pięćset trzydzieści punktów mniej niż Dragon.
Chyba przez... Mhm. Ale Dragon miał S S. Przypomnę, więc y, Ratio miał lepsze. Y, dobra, mecz się niestety zakończył.
I mamy cztery jeden. Szevu zdobył ten honorowy jeden punkt.
Mhm, gratulujemy.
Gratulacje.
Szevu niestety już ma dwa mecze przegrane. To już praktycznie nie ma. Znaczy może ma tam jakieś matematyczne szanse, ale no nie sugerowałbym, znaczy nie liczyłbym na to, że tak się może ta gra potoczyć.
Nadal i tak bardzo dobrze jest, że zdobył ten jeden punkt. Będzie miał się czym chwalić przez najbliższy rok.
Mhm. No i samo to, że już PatouZ nie ma dwa, nie, nie będzie miał dwanaście zero, a jeszcze przed nim jest mecz z Moskasem, który no jest dobrym accuracy playerem i też może coś wywalczyć. I jeszcze mecz z Alu.
No to będą ciekawe mecze.
Trochę okazji jeszcze będzie miał na straty punktów.
No, to został nam jeszcze...
Dwa mecze.
Jeszcze dwa mecze nam zostały. O godzinie dwudziestej piętnaście mister Adamello kontra Szevu, który będę komentować również ja oraz Grill. Miał jakieś problemy, ale powiedział, że na ten mecz już wróci, więc miejmy taką nadzieję.
No to jest za dziesięć minut.
No tak więc widzimy się za dziesięć minut około. No, ja z wami jeszcze raz, Tirek prawdopodobnie już, już później.
Ja później, o dzie- jeszcze o dziewiątej.
No, to, to żegnamy na chwilę.
Elo.